Baśń z Syrii. A Story from Syria. Tragarz i siodło. The Porter and the Saddle. Opowiedziana przez Yazana Shahina, lat 27, z miasta Al-Sueda. Storyteller Yazan Shahin, 27 years, town Al-Suwaita. Dawno, dawno temu, once upon a time, był sobie tragarz. There was a porter, który przewoził bagaże ludzi na swoim ośle. Who carried people's luggage on his donkey. Miał taki zwyczaj, że wydawał część swoich oszczędności. He used to spend part of his earnings, a część tych oszczędności wkładał do środka siodła osłu. And hide the other part inside the donkey's saddle. Ten tragarz miał tylko jednego syna. This porter had an only son. A ten żył razem z nim. Who was living with him. Pewnego dnia, gdy tragarz poszedł odwiedzić swojego sąsiada, one day the porter went to visit his neighbor i poprosił chłopca, żeby zwrócił uwagę na siodło. And asked his boy to pay attention to the saddle. Żeby zwrócił uwagę na to siodło bardziej niż na cokolwiek innego w domu. More than anything else in the house. I wyszedł. And left. Podczas gdy chłopiec bawił się przed domem, przy otwartych drzwiach, while the boy was playing in front of the house with the door open, przejeżdżał pewien Beduin. A Bedouin passed by i zobaczył siodło przez otwarte drzwi. And saw the saddle through the open door. Zawołał więc chłopca. He called on the boy i zapytał, czy mógłby kupić to siodło. And asked him if he could buy the saddle. Zwłaszcza, że było stare i już bardzo zużyte. Especially since it was old and worn out. Lecz chłopiec odmówił. But the boy refused. Jednak Beduin nalegał. The Bedouin kept insisting i argumentował, że jego ojciec byłby bardzo dumny z niego. And implying that his father would be proud of him, gdyby udało mu się sprzedać tak podarte siodło. If he managed to sell a torn saddle.
A więc w końcu chłopak się zgodził. So finally the boy agreed i wziął niewielką sumę pieniędzy, którą mężczyzna mu dał. And took the few piasters that the man gave him. Kiedy ojciec powrócił, when the father returned, zobaczył, że siodła nie ma. He found the saddle was gone. Więc zapytał syna, co się stało. And asked his son about it. Chłopak dał mu tę sumę pieniędzy i opowiedział o interesie, jaki ubił z Beduinem. So the boy gave him the few piasters and told him about the deal that he made with the Bedouin. Ojciec rozzłościł się. The father went mad. Ale już nic nie można było zrobić. But there was nothing to be done. Miecz przeznaczenia jest szybszy od ludzkich działań. The sword of fate is swifter than any man's doing. No i ze względu na to, że już nie miał tego siodła, because he no longer had a saddle, nie mógł używać swojego osła dalej do pracy. He couldn't use his donkey for his business. A więc zaczął pracować na targu jako naprawiacz siodeł. So he started working in the market as a saddle mender. Jednak nie potrafił uporać się ze swoim smutkiem. He could not overcome his sadness, spowodowanym stratą całych życiowych oszczędności. Over the loss of his life savings. Ale musiał pracować, żeby zarabiać na życie. But he had to work to make a living. A więc bez przerwy mówił sam do siebie. So he kept saying to himself. Możesz zrobić sobie krótką przerwę, ale nie możesz przestać pracować, bo co raz stracone, jest stracone na zawsze. Przechodnie dziwowali się na te słowa. Nie potrafili zrozumieć, co miał na myśli, mówiąc je. Passers-by were surprised at his words and couldn't understand what he meant by them. Pewnego dnia jakiś Beduin przyszedł do jego sklepu. One day a Bedouin came to his shop i niósł ze sobą podarte siodło, carrying a torn saddle, które chciał, aby zostało naprawione. That he wanted to be mended. Naprawione za darmo, ponieważ był bardzo biedny. And for free, because he was poor.
Mężczyzna popatrzył na siodło. The man looked at the saddle i natychmiast je rozpoznał. And immediately recognized it. A więc rzekł do Beduina. So he said to the Bedouin: Oczywiście, nie ma sprawy. Naprawię je dla ciebie. Sure, no problem, I will repair it for you. Przyjdź po nie jutro, a będzie gotowe. Come back tomorrow and it will be ready. Po tym jak Beduin wyszedł, after the Bedouin left, rozciął tajemniczą kieszonkę w siodle, he tore open the secret pocket i znalazł całe swoje życiowe oszczędności and found all his saving. Co do grosza, not a penny less. Wtedy zaczął wołać, he started calling. Twoje własności nigdy się nie roztrwonią, bo co jest twoje, na zawsze pozostanie twoje. Your possessions will never disperse. What's yours will always be yours. Bye!